W piątek dwunastego kwietnia odbyła się kolejna akcja sadzenia lasów pod hasłem Tysiąc drzew na minutę.
Dzisiaj sadzimy dęba w leśnictwie Stanisławice, opodal, nieopodal wsi. W tym miejscu przebudowujemy drzewostany Puszczy Kozienickiej z sosnowych na, na sosnowe, ale z większym udziałem dęba. Tego gatunku w tym roku posadziliśmy na, w tej wiosny prawie pięćset tysięcy, około pół miliona. Jest to coroczne nasze działanie.
Akcja organizowana jest rokrocznie, a jej organizatorem są Lasy Państwowe, w tym konkretnym przypadku Nadleśnictwo Kozienice. Jej nazwa odnosi się do liczby drzew, jakie sadzone są w całym kraju.
Założeniem akcji jest zachęcenie wszystkich do zwrócenia uwagi, jak ważnym jest las w naszej okolicy, jak ważnym jest ten element zielony naszego krajobrazu, jak ważnym jest, żebyśmy zachowywali czystość, ekologię. Wtedy i życie, i funkcjonowanie całej społeczności jest dużo łatwiejsze. Gmina Kozienice, miasto Kozienice pod tym względem jest uprzywilejowane, bo ma wspaniałe tereny zielone i miejmy nadzieję, że dalej tak będzie.
Do akcji dołączyli przedstawiciele wielu grup i instytucji z terenu gminy Kozienice. Wśród obecnych byli między innymi burmistrz Piotr Kozłowski, wiceburmistrz Dorota Stępień, przedstawiciel starostwa naczelnik Wydziału Rolnictwa Igor Czerwiński, dyrektor K D K Elwira Kozłowska, prezes K G K Robert Wojcieszek czy komendant powiatowy Straży Pożarnej młodszy brygadier Kamil Bieńkowski. Nie zabrakło także leśników, druhów z O S P czy mieszkańców Stanisławic. Po krótkiej zbiórce, podczas której rozmawiano o założeniach akcji, przyszła pora na pracę i łopaty poszły w ruch.
Cieszymy się, bo lasy państwowe, ogólnie lasy są bardzo ważnym elementem na terenie naszej gminy od wielu lat. Ta akcja jest kontynuowana, jeszcze pamiętam jako dziecko też sadziłem co prawda sosny, natomiast chcemy wspierać, aby tych terenów zielonych, tych terenów takich przyjaznych naszym mieszkańcom, a także turystom było na naszym terenie jak najwięcej. Ta współpraca z nadleśnictwem również w tej dziedzinie bardzo dobrze się układa.
Pan również dzisiaj chwycił za łopatę. Jak idzie kopanie?
No dobrze, dobrze, tu mam takiego z boku nadzorcę, który pilnuje, żeby odpowiednia głębokość była i odpowiednie nasadzenie co metr. A myślę, że ten dębowy zagajnik za parę lat będzie takim reprezentacyjnym <laughs> dla naszego nadleśnictwa.
Wrażenia bardzo pozytywne, chociaż nie powiem, chyba słabo się przygotowałam na dzisiejsze sadzenie. <laughs> Poświęciłam parę butów, <laughs> ale muszę powiedzieć, że w tym zakresie z panem burmistrzem współpraca również nam idzie. Mam nadzieję, że drzewa, które posadziliśmy, urosną. Oczywiście za kilka lat sprawdzimy, mam nadzieję.
Nadleśnictwo Kozienice od lat prowadzi stałą współpracę z wieloma instytucjami, między innymi ze Strażą Pożarną, której przedstawicieli nie mogło zabraknąć tego dnia.
Przede wszystkim prowadzimy prewencję społeczną, bo doskonale wiemy, że zagrożenie pożarowe lasów, a nawet już w tym momencie mamy bardzo dużo i prewencja społeczna jest tym podstawowym elementem, który prowadzimy z Nadleśnictwem Kozienice, jak również prowadzimy wiele wspólnych działań związanych z ćwiczeniami na terenach leśnych, aby przed różnego rodzaju zagrożeniami te lasy chronić.
Spotkanie było okazją do rozmów na temat lasów nie tylko państwowych, ale także tych, którymi gospodarują prywatni właściciele.
Też trzeba pamiętać, że jesteśmy gdzieś w pobliżu lasów prywatnych i w lasach prywatnych też się odbywają akcje sadzenia, to już gospodarze to, to czynią najczęściej sami. Gdzie jesteśmy, w jakim lesie, to tak naprawdę na co dzień nie rozróżniamy. Natomiast nad lasami prywatnymi starostwo powiatowe ma jakby bezpośredni nadzór i ta strona fachowa właśnie jest realizowana w Wydziale Rolnictwa, Leśnictwa i Ochrony Środowiska. Tam pracują leśnicy, którzy nadzorują lasy prywatne.
W piątek udało się zasadzić około tysiąca drzew. Na efekty pracy trzeba będzie poczekać. Przez najbliższe kilkadziesiąt lat leśnicy będą doglądali tego terenu, wykonując niezbędne prace.
Przy tej okazji chcemy też podziękować wspaniałemu miastu Kozienice, bo i burmistrz, i starostwo, i takie urzędy jak Dom Kultury, jak gospodarka komunalna, starostwo powiatowe, Komenda Powiatowa Policji, to są te instytucje, te osoby, z którymi współpracujemy. Wśród tych osób są również pasjonaci, tak jak w Stanisławicach pan Adamski, jak wiele osób, którzy hodują pszczoły, jeżdżą, spacerują z kijkami, wychodzą na spacery. Z wszystkim tym osobom bardzo dziękujemy za współpracę.
Jak zachęcają leśnicy, wiosna to idealny czas na to, by własnoręcznie posadzić chociaż jedno drzewo, a przynajmniej wybrać się na spacer do lasu, do czego zachęcamy również i my.